No i witajcie znowu w kolejnym odcineczku. Jezus Maria, 44 GB, wow. Ale no. Ja, słuchajcie, znalazłem sposób, jak można, jakby wiesz, jak teraz, jak widzicie połóweczkę ekranu, nie? Tylko nie wiem, czemu to jest tak, kurde. Nie wiem, czy wy to kwadracik tak widzicie, ale to wygląda bardzo dziwnie. Ale patrzcie, teraz patrzcie, co trzeba zrobić. Znaczy znalazłem sposób, tak mi się wydaje. I tyle, ile mam tam, czyli mam 1280 pikselów na 720. To ustawiam na tą liczbę i mi się wydaje, że wtedy będzie git. Ty. Ty, działa! Ja pierdzielę. No to słuchajcie, musicie mi teraz podziękować. Teraz słuchajcie, będą gameplaye cały czas. Wow. Nie wiem, czy wy ten pasek widzicie taki z boku tutaj, jak widzicie takie... To jest takie właśnie jak teraz robię. Ale to jest 1.6. 1.6. Czyli możliwe, że Bandicam nie jest taki zły. Albo mój komputer. Ale no, mój komputer raczej jest... Nie no, mój komputer jest gówniany. Na urodziny moje. Raczej rodzice mi kupią więc jakiś komputerek, więc... O, już się zaczęło. Bo tak mieszam bronią jak debil jakiś. Nighthawk, Hawk, Hawk. Ogólnie jak będą takie ściny myszy na chwilę, to znaczy, że po prostu mam myszkę zepsutą i tyle, no sorry. Myszkę mam popsutą jak cholera. Nie wiem, czemu jakiś follow me kliknąłem. Arming. Stamtąd, słuchajcie, wyjdzie na bank. Ale no, to nagranie będzie trwało no 10, niestety 10 minut maksimum, bo no. Myślałem, że ta latarka nie działa, to tak po prostu jest... Mi się wydaje, że on idzie. Ogólnie, słuchajcie, w CS-a dawno nie grałem, więc jak będę po prostu grał trochę gorzej. W CS-a ostatnio grałem, bo kurde już. No tak właśnie wtedy jak wychodziły te odcinki z CS Source, nie CS Source, tylko CS Beta. No. No ale słuchajcie, nawet nie spodziewałem się, że jestem taki mądry, znaczy mądry. Już nie będę się chwalił, ale... No... Znaczy, oczywiste, że to by podziałało, bo przecież no...
To też głównie po to jest, nie? Żebyś mógł po prostu, żeby twój komputer to w ogóle mógłby w stanie nagrać, nie? Jakieś gry. Ustawienie, wiesz, pikselów na Bandicamie i też w grach. Jest ogólnie taka gra, którą kiedyś Lisowski nagrał, która się nazywa Mental. Zobaczę, czy ja tą grę będę mógł jakby... Czy tam też będę mógł zmienić, wiesz, resolution i tak dalej. Bo jak na razie, ale mi się wydaje, że chyba lagów nie ma. Lagów raczej, słuchajcie, nie ma. Nie wiem, czy bot tutaj jest, czy... Aha, sam gram, no to świetnie. Ja, słuchajcie, gram sam. No ale dobra, to będzie takie... No dobra, to dobrze w sumie, że gram sam. To będzie takie omówienie. Co będzie w następnym czasie. Dobrze w sumie kontroluję aima. Dawaj. Czekaj, bo... No właśnie, takie ściny właśnie myszy, to są dlatego po prostu mam myszkę troszeczkę popsutą. Ale no. Dzisiaj obiecałem wam, że wyjdzie film i... No i wyszedł. No i wyszedł, no. Ogólnie tak, jak wejdzie mama mi do pokoju, to będę musiał kończyć ogólnie, wiesz, film mój z automatu. A czemu? Bo moja mama nie wie, że mam kanał na YouTubie. Za niedługo powiem, bo jak będę miał gdzieś z 1000 subów, ale to pewnie będzie max, jak ja kiedykolwiek będę miał subów, to ja wtedy powiem, że mam jakiś kanał. I raczej w sumie będę miał 1000 subów, bo wiesz, jakby... Jak dostanę ten komputer, to nagram, nie wiem, jakieś takie gry, które teraz są trendujące, a które, znaczy, które trendujące, które się trendują, czyli że powiedzmy, że, nie wiem, jakieś na przykład jakiś God of War, albo The Witcher, albo Cyberpunk teraz na przykład. To jak nagram Cyberpunka, to będzie gdzieś z 500 wyświetleń, powiedzmy maksimum z tego. No to gdzieś z 5 subów na pewno przybędzie, no. Brakowało mi słowa. Ale no. Kurde, jak ja mam nos zatkany, no. Ja mam, słuchajcie, tak nos zatkany jak Disowski, kurde, pod filmami. Disowski też ma nos zatkany jak... Nie wiem. No, chyba moja mama, słuchajcie, wejdzie do pokoju, więc raczej będę zaraz kończył, więc no. Nie jestem pewny, ale raczej tak. A i tak to jest taki film o ten. Po prostu wytnę, jak wejdzie do pokoju, żeby nie było. Chociaż w sumie czego mam się wstydzić głosu z mojej mamy. Zresztą, kurde. Ale no. Teoretycznie powinienem powiedzieć, że mam kanał na YouTubie, ale jakoś tak. Nie wiem.
No ale bunny hopa nadal mam niezłego, patrzcie. A tutaj ogólnie nie wiem czemu, ale jak skaczesz, to później ci tak zwalnia, tak dziwnie, nie wiem, o co chodzi z tym właśnie. Teraz jak spamę CTRL, to tak się dzieje. Tak się, słuchajcie, kontroluje recoila. O kurde. Ja raczej nie zginę. O. O kurde, teraz było nieźle. Ale no. Mam nadzieję, że to coś naprawiło, że to ustawianie 1280x na 720. No ale na pewno będzie więcej FPS-ów, to na bank. Bo taka prawda jest, że wiesz, jak ustawiam 1000 kurde 820 ten pikselów, no to przecież kurde nie spodziewajcie się, znaczy, czego, znaczy nie spodziewajcie się. Nie mogę się kurde wiesz spodziewać, wiesz, że będzie kurde 300 FPS-ów, nie? No teraz mnie jakoś tak ścina, tak dziwnie mnie ścina. O, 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 o. Tak mnie dziwnie właśnie, jak widzicie, zacina. Nie wiem w sumie czemu tak. To znaczy po prostu... Jak tą latarkę bierzesz, tak jej nie widać w ogóle. Ale to się ogólnie dzieje, jak długo nagrywasz. Jak nagrywasz, wiesz. No nie wiem, czemu tak ścinać mnie zaczęło, już trochę przestało. Trzeba pójść do jakiegoś miejsca tutaj. Ale no. Jutro wyjdzie film z Mentala. Chyba, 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 chyba. Ale na pewno, bo <clears throat> mama idzie do pracy, to będę mógł zrobić, wiesz, tak wiesz, filmy dla was. Jezus Maria, już mam nos zatkany przez, słuchajcie, chyba 4 tygodnie. To nie jest nic, kurde, to nie jest żadne porównanie do, wiesz, do mojej mamy, bo moja mama ma, kurde, nos zatkany chyba przez 8 miesięcy już. Więc no. Są takie dni, kiedy mam nos odetkany, a czasami tak jest, kiedy nie. Najczęściej mam zatkany. Przedwczoraj na przykład miałem cały dzień dosłownie odetkany nos. Jak słyszycie, no. Disowski zawsze miał problem właśnie, kurde, z Pinolkiem. Pod filmami, bo Pinolek zawsze mu przeszkadzał. Pinolek, że nosek, nie? No.
Ale dobra, to już będzie koniec tego filmiku śmiesznego. Taki, wiesz, luzowy filmik. Taki info. Ale no, to by było. Nie wiem w sumie, jak nazwać ten film, kurczę. Kurczę, nie wiem, może jakiś if, nie wiem, może jakiś, kurde, nie wiem, muszę pomyśleć, słuchajcie. Ale dobra. To by było, słuchajcie, no, czekajcie, no, tyle, elko.